Zna pan dobrze Łódź pewnie, prawda?
Tak, tak, co prawda jest y, pani moją pierwszą y, klientką.
Tak?
Tak, także...
Mogę pana poprowadzić, bo ja mieszkam w Łodzi. Za pięć minut będziemy już na miejscu.
No proszę.
Dlaczego akurat taryfa, a nie inny zawód?
To znaczy, to jest na razie jakby praca dodatkowa, bo generalnie, generalnie to zajmuję się prowadzeniem sklepu.
A, dodatkowa?
Teraz y, mam taki gorszy okres i potrzebuję, no...
Aha, bo nie idzie. A no teraz to wszędzie nie idzie. Dobrze, proszę teraz skręcać w prawo. I już będziemy zaraz przy manufakturze.
Dobra, płatność przeszła. Tu jeszcze mam dla pani taką ulotkę naszego sklepu.
Aha. Chętnie przyjdę. Szerokiej drogi.
Dziękuję.
Pierwszy wpływ z nowej pracy to czterdzieści złotych. dwadzieścia procent tej kwoty trafi do firmy obsługującej aplikację.